Teraz pójdziemy do świątyni, tam dwa wielkie olbrzymie ryby. Wszystkiego to była sława Bogu, się mówi galeria, magazyn galeriowy. I dlatego tu nie zostało nic naruszonego, tylko że oczywiście była wilgoć. Dwa białe kreski, widzicie z daleka, takie białe kreski, to te duchy. Te duchy, które w ręku trzymają realne gromnice, oni się świecą i za nimi dwa takie młode kleryka idą. Tak on przedstawił nam na przykład ten dzień zaduszny. Robi oto mozaiki, które my widzimy z tej strony. Te kapłanki ponamalowane, święta Trójca troszkę nie widać. I Hofer specjalnie pojechał do Wenecji. Zrobiony. Po środku mamy kolumnę świętego Krzysztofa. Sam święty Krzysztof to patronem i Ormian, a tak samo i prawdziwa historia była ciekawa, do mnie poznali faceta mieszkał artystki, jeden facet się nijak nie mógł ożenić, a on się śmiał z nim.
To tam jest restauracja, Andrzej? Marek, to jest restauracja.
I oto jedyna kawiarnia, która zaraz tak
A gdzie ten to jest?
Jestem, spokojnie, jesteśmy z tyłu.
Tak grecki. Jedna metropolia, ja mówię o 1400, tak, początek 1400, to jest my mówimy o początku XV wieku, jedna metropolia była w Gniezno. Świątynia nigdy nie była zamknięta, zawsze była czynna. Za czasów Związku Radzieckiego też prowadziła wizyty Polski. Ostatnim czasem coraz mniej Polaków starają się prowadzić wizyty tak ukraińskim, tak samo jak na przykład świętego Antoniego.
Були близько вас, були вашою участю в вашому житті. Повстання.
Marek, sorry.
Antoni Popiel zrobił ten pomnik. On był księciem i tu Leonardo Marconi, ten koń.
Mariola.
Dobra, już zrobię to zdjęcie.
Oni budują teatry, ale to przegrali w konkursie. Dlaczego? Bo Zygmunt Gogolewski, który był dyrektorem przemysłowej szkoły, zaproponował zbudować teatr na lepsze miejsce, ale w błocie. Tutaj było błoto, to była rzeka, to było błoto.
Tak. A ty masz z którego? Tamtego.
No bo jeszcze raz.
To przeciążenie tu masz.
Stary jak kupi, co?
Teraz pójdź.
Dobra, bo jak puszczę, to... Wyszło? Bo pod górę źle.
Wchodzimy na podwórko, zapraszamy, wchodzimy na podwórko.
Jedyneczka.
Nie będę płacić za to.
Księcia Giedymina Lubar, który na tym wzgórzu, prawda, kiedy Litwini podbijają te tereny, buduje taki obronny zamek. Do prezbiterium wchodzi duchowny, aby tam, prawda, to całe sakrum odprawiać mszę świętą i bardzo często, najczęściej właśnie na carskich grotach scena zwiastowania. W czasie msza święta to nikt nie chodzi przez carskie groty, tylko przez diakońskie. Diakon to taki duchowny niższego rzędu, no rodzaj kościelnego, można tak powiedzieć, wpisane ikony. Było poprzedzone wielką, głęboką modlitwą, postem, prawda? W tej chwili kobiety wchodzą, malują, prawda?
Stres, poczta.
Uwaga! Taka informacja, żeby wiedzieliście jak to czego, dlaczego my jesteśmy tu. Zawsze było tak, że my nie wchodzimy do środka, bo co i ta była historia, że sam ten Wacław Żuławski miał żonę i kiedy przyjechał, to zastał ją no to zamordował. I na tych stendach, na tych ścianach, także tu zobaczycie, jakie były pokoje, tu będzie widać, o tam będą widać pokoje, o tutaj przyjdziecie, zobaczycie, jakie były pokoje. Tutaj my mamy na razie wystawę dekorację.
Młodych osłodzili. Ta gorzka wódka, nie będziemy pić wina, ona temu winna.
Pocałować go powinna, ona temu winna.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Sam raz.
Szczęścia, zdrowia.
U nas to Najwyżsi idą z przodu, najniżsi z tyłu. Wszyscy zobaczycie.
Się zmieścimy.
Uwaga! Słuchajcie, tam nie zakrywają te szkoły, ale tylko po to,
Nie, tutaj ostrzejsze podejście. To jest o takie podejście.
Też my mówimy o nowej fortyfikacji, która powstaje tutaj na tych terenach na początku XVII wieku. Ania, tak. To było wygrane. A tak to i do Rzymu. Ten zamek, który my tu widzimy, to taka perełka, kiedyś to była rotunda, to co my byliśmy z wami, tak? To była taka okrągła rotunda jako kaplica, ale to nie kaplica, to było specjalnie zbudowane jako Marcina Altamonte. Jeszcze większy. Bitwa pod Parkanami.
Ale on był rozcięty.
No pewnie.
No. Ślady są po tym.
No tak, no.
Zresztą tutaj Państwo zobaczą w jednym miejscu, co prawda później już za czasów Komarnickiej, za czasów Komarnickiej w XV wieku
Palec. I nie wiem, w którą stronę kręcić w ogóle.
Dobra, jest.
Ale to się odkręca. Będziemy.
Dorota za mało.
Ale złote. A czekaj, aż się złote. Czekaj. Marek, kamerujesz?
Czernomorski.
Marek. Halo. Marek.
Австрійський парк.
Ideja, żeby zrobić wspólne takie pochowania, powstała tylko w 1921 roku. Wtedy wygrał w konkursie projekt Biała Róża. I dlaczego Biała Róża? Bo te krzyżyki, kiedy z góry patrzysz, one
Było aż do 1940 roku. Druga wojna światowa zamknęli i można było. Przez 20 lat. Ja pamiętam, kiedy przyjechali gdzieś tam lata, mówili, że
Proszę bardzo.
Dzięki.
Dobrze, twoim zrobimy.
Tak.
Masza, czekaj. Masza, czekaj jeszcze.
A staniesz z nami, z nami staniesz.
Uwaga, uwaga.
I zrobię tak.
Kamila. Już weź, opuśćcie to ramiona, opuśćcie.
Tutaj jesteście na żywca.
Robię zdjęcie?
Sesja, jeszcze raz. A kto robi zdjęcia?
Grupę seks.
Słuchajcie, zaraz wszyscy razem idziemy po schodach, także ja was na dole czekam i pójdziemy w drugim kierunku. Dobrze? Cmentarz Rzeczykowski, tutaj starosta. My mieszkaliśmy o daleko, tak. Daleko, które że takie miasto wielkie olbrzymie.
Chodźcie.
Она говорит мне, у вас же, говорит, получается 60 гривен снимаю.